Doświadczenia Wielkopolski w sprawie przyjmowania uchodźców z Ukrainy i możliwości pomocy humanitarnej były tematami spotkania online Marka Woźniaka, marszałka województwa wielkopolskiego, z Radą Regionalną Bretanii. W spotkaniu uczestniczyła także przebywająca w Polsce na zaproszenie marszałka Woźniaka Tetiana Jehorowa-Łutsenko, przewodnicząca Charkowskiej Rady Obwodowej.
Ważne, żebyśmy budowali solidarność europejską i ta solidarność powinna się w pierwszej kolejności wyrażać w, w pomocy uchodźcom. Stąd apel o to, aby mogli skierować taką pomoc humanitarną na terytorium Ukrainy, zwłaszcza tam, gdzie trwają walki.
Tetiana Jehorowa-Łutsenko powiedziała, że Rosjanie nie są w stanie zdobyć Charkowa, więc ostrzeliwują permanentnie miasto, budynki administracji władzy lokalnej, a także dzielnice mieszkaniowe, niszcząc infrastrukturę.
Вони сьогодні задекларували, що готові приймати громадян України до себе на період від місяцю і більше.
Usłyszeliśmy deklarację gotowości przyjęcia uchodźców w Bretanii. Z drugiej strony chęć wsparcia finansowego charytatywnych organizacji pozarządowych, które kierują pomoc do Ukrainy.
Вони задекларували сьогодні, що вони готові співпрацювати з благодійними організаціями України.
I trzecia rzecz, organizacji własnej pomocy humanitarnej, tak jak to robi województwo wielkopolskie.
У нас також є вже плідна співпраця, ми отримуємо гуманітарну допомогу від Великопольського воєводства.
I tylko zjednoczona Unia Europejska, silna Unia Europejska jest w stanie przeciwstawić się takim imperialnym pomysłom Federacji Rosyjskiej i ważne, żebyśmy to robili na całym jej obszarze, nie tylko na tak zwanej wschodniej flance, ale również na obszarze z drugiej strony terytorium Unii Europejskiej, bo tylko taka jedność może budować naszą wspólną siłę.
Obwód charkowski oraz francuska Bretania od wielu lat są regionami partnerskimi Wielkopolski.